Konferencja Olimp Marketplace cztery już się zaczęła, zaczęła, czekamy na prelekcję. A na razie witamy się z pierwszymi uczestnikami. Jest z nami Krzysztof Jantek. Tak zapytamy, jakieś pierwsze wrażenia na temat konferencji Olimp, tego co tu się dzieje.
No, jesteśmy tutaj piętnaście minut, także na razie możemy mówić, że jest niezła kawa, fajne pączki, sporo stoisk, dużo ludzi, super, że udało nam się już z kilkoma osobami porozmawiać, więc networking, tak, networking ruszył i czekamy z niecierpliwością na, e, czekamy z niecierpliwością na prelekcję.
Aha, okej. To się też liczy. Jakieś pierwsze kontakty już też biznesowe? Okej. Okej. Jeśli mogę zapytać, jaka jest taka e, główna prelekcja, na którą tak z niecierpliwością czekacie?
Chyba nie ma takiej konkretnej, po prostu chcemy się zainspirować, a rozwijać biznes. No.
E, no to może troszkę o tym biznesie pomówmy. E, gdzie sprzedajecie już oprócz Allegro?
Właśnie weszliśmy na Erli, a oprócz tego mamy swój sklep.
Okej.
Aktywnie jesteśmy na tych e, trzech w zasadzie kanałach, natomiast e, prowadzimy dość intensywne przygotowania do wejścia na e, kolejne.
Na kolei.
Okej. Te kolejne to są rynki zagraniczne, rozumiem?
Tak, tak.
Czyli rozumiem, że Amazon, eMAG, Kaufland, tak dalej, to są takie...
Tak, tak.
Okej, okej, <laughs> dobrze.
<laughs>
E, jak myślicie, jeszcze takie ostatnie pytanie może. E, jak będzie się w najbliższym czasie rozwijać właśnie rynek e-commerce, rynek marketplace?
Wiesz co, my jesteśmy e, w zasadzie malutką firmą, a więc dla nas e, wejście w każdy nowy kanał liczymy na to, że jest kolejny taki kop rozwojowy.
Aha.
A dlaczego? Podejrzewam, że przestrzeni dla nas w, na, na marketplace'ach jest jeszcze bardzo dużo. No mamy szczęście dzięki współpracy z vSprintem dzisiaj być drugim sprzedawcą w kategorii na Allegro, bo pracujemy razem od grudnia zeszłego roku, a więc bardzo intensywnie i bardzo um, fajnie się rozwinęliśmy a dzięki współpracy z wami um, i liczymy na to, że w kolejnych kanałach będzie podobnie.
Mhm. Okej, super. Czyli też tutaj padło, że vSprint też tutaj zrobił dobrą robotę. <laughs> Już jest dobrze. A może jaką, w czym vSprint najbardziej pomógł?
W zasadzie na co dzień rozwijamy naszą ofertę, czyli udoskonalamy. Jesteśmy, tak jak wspomniałem, małą firmą, mamy wąski asortyment i naszą strategią jest nie a, posiadanie dwóch tysięcy, trzech tysięcy S K U, tylko mamy kilkadziesiąt S K U, które są po prostu częściowo już są świetnie opisane, świetnie przygotowane, a nad wieloma jeszcze pracujemy a, i pomalutku, pomalutku rozwijamy taki a, bardzo jakby specjalistyczny i ekskluzywny półkę asortymentową.
Mhm. Okej. Mogę zapytać, co sprzedajecie? <laughs>
Oliwę z oliwek. Głównie.
Super, zdrowo.
Tak.
<laughs> Czyli chodzi o takie kształtowanie, żeby skupiać się na tym, żeby produkt był dobrze opisany, dopieszczać go, tak dalej, jego opisy, ofertę, tak dalej.
Żeby opis odzwierciedlał jakość produktu, tak, tak.
Zatem super, fajnie.
Tak to powiem.
No to dziękuję wam bardzo, byliście pierwszymi osobami, z którymi przeprowadziliśmy wywiad. No i
Wkrótce pierwsi na Allegro, wkrótce pierwsi na Kauflandzie.
tak, i życzymy udanej reszty konferencji, super prelekcji, z których wyciągniecie jak najwięcej, które pomogą wam wejść na nowe rynki zagraniczne. Do zobaczenia, trzymajcie, dzięki bardzo.
Dzięki serdeczne. Dobrego dnia.